Szeliga w trakcie turnieju podszedł trochę do tej całej zabawy wyjebaniu. Podobno coś tam sobie popijał, wiecie, no trochę był rozkojarzony. Wyniki tego turnieju można było obstawiać u bukmacherów, więc no ludzie obstawiali kasę i wiecie, ha, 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 dobra zabawa, ale no mimo wszystko, no liczyli na to, że przynajmniej ludzie będą się starać. No i do Szeligi były zastrzeżenia, że tak się nie bardzo starał.
Uważam, że trzeba zaprzestać zapraszać to gówno zwane Szeligą e, na, na wszelkie, na wszelkie turnieje.
Wow!
Jest to człowiek, który kurwa spędza dwadzieścia godzin przed komputerem i nie raczył nawet godzinę wcześniej wejść na serwer, żeby sobie postrzelać, pomimo że streamuje całymi dniami. Wykazał się niesamowitym brakiem szacunku do całej swojej drużyny. Już to, że banował im mapy, które mieli przygotowane, to jest jedno, ale że nie słuchał calli i Innocent, który sobie łamał dłonie na wszystkich mapach i kręcił pięćdziesiąt fragów, a gówno najebane trollowało, powinno wykluczyć go raz na zawsze z tego typu inicjatyw, bo to po prostu też nie jest w porządku, jak jedna osoba niszczy zabawę całej reszcie.
Także no Nitro w ostrych słowach o Szelidze, jakby nie patrzeć, dosadnych. No i jeżeli to wszystko, co mówi, jest prawdą, no to faktycznie Szeliga się giga chujowo zachował. Jakby ja rozumiem pewną formułę, nie? Rozumiem to, że to jest zabawa jakaś, taki tam turniej ten, ale jest ten element jakiejś rywalizacji. Rozumiem też, że ludzie obstawiają kasę, więc ten... Nawet jak już nie chcesz być w porządku wobec ludzi, bo tam w chuju ich masz, gdzieś tam publikę, no to wypadałoby być w porządku chociaż wobec własnej drużyny.